w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Come. Uh, please come.
Studio Dziki Zachód.
I co tam, panie, teraz omówić, panie Skowroński? Pan się na tym zna, pan jesteś dziennikarz, robiłeś pan wywiady ze wszystkimi, <laughs> a ja tu ze wsi.
Panie, panie Cejrowski, no ja...
<laughs>
Pa, panie, panie Cejrowski, no warto by było pochylić się nad szczytem klimatycznym, bo z Oscarami na... A widzę, pobudzam cię do śmiechu. Ha, ha, ha! Nie ma się z czego śmiać.
Już mówię. Otóż nikt tego nie zauważył w Ameryce, poza <laughs> mediami, które mają oglądalność mniejszą niż w Polsce ma gość niedzielny telewizja. No w sumie tam C N N to już nikt nie ogląda, chyba że jest podpięty do kroplówki w szpitalu i nie dali mu remota, <laughs> a się włącza z automatu i na lotniskach to samo i nie mógł zmienić kanału. No to tacy oglądają jeszcze. To tam rzeczywiście pojawił się szczyt klimatyczny. Zawstydzające. Na Foxie też to omówili trochę, ale nie ze względu na klimat, bo to wszystko <clears throat> są wymysły. Słuchałem, co było przed nami, kawałka, jakiś pan dziennikarz z portalu biznesowego i on tam opowiadał te wszystkie okrągłe zdania na temat, że to musimy, tamto musimy i każdy indywidualnie y, y, powinien oszczędzać na przykład nadmiar energii elektrycznej, żeby nie zużywać. I jak usłyszałem to, że zużywamy my ludzie w domach swoich, że jakiś jest nadmiar energii elektrycznej, którą zużywamy, to przypomniały mi się moje studia socjologiczne, gdzie jednym z miernikiem, z mierników tego, jak bardzo społeczeństwo jest rozwinięte, było to, ile zużywa energii elektrycznej społeczeństwo. Bo im więcej społeczeństwo zużywa energii elektrycznej, tym znaczy, że jest lepiej wyposażone we wszystko, co człowiekowi chcemy dać. Chcemy ludziom dać telewizor, żelazko chcemy ludziom dać, ma maszynę do kawy i młynek obok, żeby sobie zrobili porządną kawę, nie ze zmiotków z dna okrętu, tylko żeby sobie ziarenka sami zmielili w domu. No chcemy, żeby ludzie mieli zmywarkę do naczyń. No na tym polega rozwój. Po to mamy społeczeństwo. Po to pracujemy. Po to mamy kraj, żebyśmy my mieli coraz lepiej. No i ludzie tam niech mają wszystko elektryczne w domu, co by tylko, no. A co mają palić w kuchni starymi kapciami, rozpalać ognisko tak jak moja babcia, jak już się rozpali, nawrzucać węgla z siarą i na tym gotować obiad? No więc jak słyszę, że zużywamy nadmiar energii elektrycznej i my się mamy ograniczać, w czasie, gdy inne kraje chciałyby się zelektryfikować. W Afryce cała masa ludzi chciałaby mieć żarówkę w domu, przynajmniej wieczorem, a nie tylko przy ogarku siedzieć. No więc takie bzdety nam się proponuje i Poza tym, że śmieszne i głupie, to bardzo niepokojące jest to, że głupie uchodzi za mądre. Szczyt klimatyczny w U S A się odbył na zaproszenie bidy Bidena. Naprawdę bidny chłop. Wyglądał na tym ekranie bidny. Oglądałem fragment ekranu, kiedy Putin był na samym środku i perorował, a dookoła były na małych obrazkach Zoom to szpiegowska, szpiegowska chińska platforma. Oni się na szpiegowskiej chińskiej platformie umówili wszyscy razem konferować. To, to już samo w sobie komedia. I ten Putin na środku siedział, taki już trochę jak stara babcia Putin wygląda, ale zabić potrafi jeszcze. No więc siedział i tak mówił, państwo się przyjrzą twarzy jego, że no, postarzał się widać w kierunku starej babci się, jakby mu chustkę założyć, to babuszka. No ale groźny, trzeba pamiętać o tym, tak jak Baciuszka Stalin wyglądał jak dziadzio, ale ten dziadzio potrafił miliony ludzi do obozu wsadzić. No i na tym szczycie wszystkie te gęby dookoła Putina były. Jedna, jedyna była w masce i to był Biden. W czarnej masce siedział. Pytanie, czy zapomniał zdjąć, jak nie wiem, z prysznica wychodził, tę pieluchę na gębę zapomniał zdjąć? Czy on uważa, że przez Zooma się zarazić można? Siedział <laughs> samotny w pokoju, gdzie wszyscy są zaszczepieni równo po dwadzieścia razy wszystkimi szczepionkami, on sam też. Do Białego Domu jak się wchodzi, to się czeka czterdzieści pięć minut, bo robią ci testy na COVID, czy dzisiaj nie masz przypadkiem. No więc siedzi w czystym pomieszczeniu, gdzie są filtry takie w klimatyzacji, że się nie przemknie nie tylko pluskwa chińska, ale nic się, bakteria nawet tam nie chce wejść do tych filtrów. I on, <laughs> i on w masce siedział jako jedyny z tych wszystkich i gderał coś tam, nie było słychać co mówi, bo aparat już nie służy tak jak kiedyś, więc chcemy patrzeć na usta, żeby się domyślać, co powiedział. No, bo, bo, bo przez tę pieluchę na, na gębie coś tam bełkotał. W zasadzie może dobrze, że nie słyszeliśmy, co mówił, bo tam nic mądrego na tym szczycie nie padło, poza rzeczami groźnymi. Obecni byli przedstawiciele czterdziestu państw. Niestety prezydent Duda wziął udział, zamiast Polskę natychmiast z tego wypisać. A dlaczego powinien wypisać? No bo ten szczyt służy temu, żeby w Polsce odbyła się, i tu cytuję Dudę, nasza transformacja energetyczna. O największej w Europie produkcji autobusów elektrycznych mówił prezydent Duda. Widocznie nie policzył, ile one kopcą, bo żeby je napełnić prądem, to trzeba gdzie indziej nakopcić. O termach wiatrowych mówił, o elektrowni jądrowej, na którą jesteśmy skazani, ale przede wszystkim mówił o wygaszaniu kopalń. I to jest zagrożenie witalne dla milionów Polaków. Wygaszanie kopalń. W dwa tysiące czterdziestym, przepraszam, roku udział węgla w Polsce, oni tak prognozują, taki mają cel, Z siedemdziesięciu procent zjedzie do jedenastu procent. Prezydent Duda mówi o konieczności odejścia od węgla. Żadnego kombinowania w kierunku, a może z tych trzydziestu milionów, co mamy przeznaczone na te cele klimatyczne, byśmy dwa dali jako nagrodę inżynierom jakimś, którzy opracowaliby technologię nie wiatraczek na Marsie i tam jakieś urządzenie, bo Polacy się dobrze, dobrze sobie radzą w NASA. Różne elementy polskiej myśli technicznej latają w kosmos. To może byśmy zachęcili gości od spalania węgla. Albo od brykietowania węgla na paliwo, które będzie kompletnie czyste i będzie tylko energię produkowało. Może byśmy parę milionów rzucili jako nagrodę na taki projekt i tym się potem ucieszyli. No a tutaj wygaszamy. Wygaszamy po prostu, to jest jedyna nasza koncepcja, wygasić górników, wygasić. Górnicy mówią, że węgla mamy na dwieście lat. To wymyślajmy kolejne technologie, które przez te dwieście lat pozwolą nam coraz lepiej, coraz bardziej wydajnie i jeżeli chcemy, coraz bardziej czysto spalać węgiel.
Ale, ale, ale pan, pan redaktor kupił termin czysta energia.
Ale nie. Który pan redaktor co kupił?
Pan redaktor Wojciech C...
Bo ja jak coś kupuję, to płacę.
Pan redaktor Wojciech Cejrowski w pakiecie kupił termin czysta energia.
Nie, nie kupiłem, tylko cytuję go, ale co to...
A tak. No.
Co, czysta energia...
A to...
Okej, czysta energia w sensie einsteinowskim na przykład. Że po prostu, że mówimy o samej energii czystej. O, to, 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 kup, to kupiłem w tym sensie, że chodzi o, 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 o tak jak czyste złoto.
A.
No, że tylko o złocie rozmawiamy, a nie o jakimś mieszance z czymś jeszcze. Czysta energia, najbardziej czysta z węgla może pochodzić. Bo na przykład w ogóle czystą energię...
Śmiał, śmiałeś się na początku z tego szczytu klimatycznego, ale tak naprawdę nie ma się z czego śmiać, bo to jest plan realizowany przez cały świat, włącznie z Ameryką, bo prezydent Joe Biden w czasie tego szczytu zobowiązał się, że Stany Zjednoczone do dwa tysiące trzydziestego roku chyba o pięćdziesiąt jeden procent zredukują emisję C O dwa.
Już teraz mówię... No. Tak.
Dlatego, że wszyscy panowie obejrzeli film, w którym są pożary, powodzie, zanieczyszczenie powietrza, ocieplenie klimatu, są odpowiednie wyk-, wy-, wykresy, które mówią o tym, że jeżeli nie zahamujemy ocieplenia klimatu, to wtedy już będzie koniec, koniec cywilizacji, koniec człowieka, koniec świata, koniec wszystkiego, co znamy.
Tak.
Już nie będzie ani Oscarów, ani Donalda Trumpa, ani Warszawy, ani Nowego Jorku.
Tak, Bidena w dwa tysiące trzydziestym roku też już nie będzie i w związku z tym on nie będzie ponosił skutków tych decyzji, które teraz podejmuje. Bo y, co tam jest zapisane w tej redukcji o pięćdziesiąt procent? Po pierwsze, Stany Zjednoczone od wielu lat reduku- zredukowały najwięcej w stosunku do innych państw. dwanaście procent zjechali w emisji C O dwa.
Podczas gdy inne państwa podkręciły swoje spalanie. Czyli Amerykanie sami sobie robią krzywdę i redukują, w czasie gdy Chiny i Indie, wielcy producenci taniego towaru, o nich możemy za chwilę w kontekście kowida indyjskiego pogadać, te dwie wielkie gospodarki w Indiach i w Chinach, produkujące całą masę śmieci oraz rzeczy potrzebnych, które zużywa reszta cywilizacji, tam wzrasta. W Ameryce spadło o dwanaście, więc Ameryka ma się sama dociążyć za redukcję, a inni nie redukują. Biden nie będzie ponosił konsekwencji na przykład tego, że oni zapisali, ile krów trzeba zredukować. Ile jedzenia mięsa oni chcą zredukować, bo krowa jak gazy puści, to to są gazy cieplarniane i w związku z tym trzeba zlikwidować pogłowie krów. Czyli trzeba zmniejszyć jedzenie mięsa. I jest jeszcze grupa dziennikarzy w Ameryce, która posiada kalkulator w szufladzie, tak jak ja, i przeliczyła to, że jeżeli zredukujemy jedzenie mięsa w Ameryce o tyle, ile postuluje ten plan Bidena, to znaczy, że Amerykanin będzie mógł zjeść jednego hamburgera miesięcznie. No i to trzeba ludziom w takim, w, na takiej wadze pokazywać, że tu z jednej strony chcielibyśmy osiągnąć cel redukcja o pięćdziesiąt procent, a z drugiej strony jest koszt, jaki musimy zapłacić za realizację tego celu. Kosztem jest na przykład to, że będziesz jadł tylko jednego hamburgera na miesiąc i to jest całe twoje mięso. I jednocześnie patrzymy podejrzliwie na wynurzenia so- Soros taki jest i, i on wypuszcza następujące z Billem Gatesem informacje, że w najbliższym czasie y, nie jest wykluczone w Unii Europejskiej wprowadzenie zakazu mówienia o sprzedaży mięsa. To jest pomysł Sorosa, popierany przez Komisję Europejską, oficjalne stanowisko, tylko trzeba sobie wygrzebać się, skupić trzeba uwagę na tym, bo ta coś tam chrzanią o tym, że będzie zakaz reklamy mięsa i kiełbaski i innych rzeczy, to tam, ale jak się przyjrzymy, dlaczego chrzanią i czemu akurat teraz, ucierpiałaby na tym nasza gospodarka, bankructwo wielu europejskich producentów, import by nastąpił natychmiast z krajów trzecich, gdyby Komisja Europejska z Solosem zrobiła zakaz jedzenia mięsa w Europie, bo nie chcemy, żeby nasze krowy puszczały gazy. I większość naszych polityków podobno krytykuje ten pomysł, ale jakoś cicho to robią. A polskie Ministerstwo Rolnictwa w odniesieniu do sprawy daje odpowiedź jaką? Wymijającą, bo nie wiedzą, co mają zrobić. W jednej rączce trzymają te klimatyczne i musimy i tak dalej, a w drugiej cholera, ale to będzie oznaczało, że nie można nawet zareklamować kiełbasy i mięso likwidujemy. No to czy chcesz tak żyć, człowieku? Czy chcesz za cenę tej iluzji?
Ale to pytanie jest, ale pytanie jest inne. Czy masz wybór?
E, więc ja mówię to pytanie do naszych słuchaczy. Czy chcesz tak żyć, człowieku, czy chciałbyś dokonać innego wyboru? Szajs z tym całym gadaniem o zmianach klimatu, bo ja chcę żyć normalnie. I teraz y, mówiłeś o politykach, którzy na tym Zoomie siedli, obejrzeli filmy o płonących lasach i tak dalej. Ja bym chciał, żeby oni obejrzeli samych siebie sprzed dziesięciu lat. Jak John Kerry mówił, że za siedem lat skończy się planeta Ziemia. Y, a minęło już lat dziesięć. Albo minęło lat dwadzieścia. Al Gore, ja bym chciał, żeby był cytowany, który, co on opowiadał o końcu świata trzydzieści lat temu, dwadzieścia pięć lat temu, takie cytaty pokażmy. Oni już opowiadali te historie, którymi nas dzisiaj straszą, tylko data była inna, bo świat miał się skończyć w dwa tysiące piętnastym roku. Od tamtego czasu nie zrobiliśmy nic z tych rzeczy, które oni mówili, że jak tego nie zrobimy, to skończy się katastrofą w dwa tysiące piętnastym. I pomylili się. I przyszedł dwa tysiące szesnasty i wszyscy żyjemy i nie stało się nic. Amsterdam nie został zalany, bo się rozpuściły czapy lodowe. No więc ci goście samych siebie niech pooglądają, a my przy okazji pooglądajmy, co oni chrzanili dwadzieścia lat temu na ten sam temat. I wtedy będziemy podejrzliwie podchodzili do tego, co chrzanią na ten sam temat dzisiaj. Nie mają żadnych dowodów. Mają naukowców, którzy przychodzą i opowiadają, że mają dowody, ale nie ma żadnych dowodów na te wszystkie teorie i nie ma też dyskusji pomiędzy naukowcami, bo co ja się znam na klimacie? Posadźmy drugą stronę, która ma tytuły profesorskie, tak samo jak ci, którzy twierdzą, że klimat się zaraz skończy, jak nie przestaniemy jeść mięsa. Posadźmy profesora z równorzędnymi uprawnieniami, też ma habilitację, też wykłada, też od trzydziestu lat się zajmuje tym samym. Tylko że on przeczy teorii ocieplenia klimatu, na którą to, na, że to niby człowiek ma wpływ na ocieplenie klimatu, bo że się klimat ociepła, to obserwujemy w, w długich fazach dziesięciotysięcznych, piętnaście tysięcy lat, jak obserwujemy tam różne zapisy w skałach, w drzewach i w innych rzeczach, to obserwujemy, że klimat to jest taka sinusoida, raz cieplej, raz zimniej było. Były takie okresy ochłodzenia i zlodowacenie i przyszło, na Kociewiu był lodowiec, morena czołowa i dlatego w studniach jest woda zażelaziona do dzisiaj. Kto na Kociewiu mieszka, to to wie, no bo morena na, nasunęła się pod wpływem lodowca, potem lodowiec uciekł i my z tą moreną musimy żyć i to żelastwo musimy pić we wodzie. No więc były już takie okresy w historii świata. Oni teraz natomiast twierdzą, że nadchodzi kolejny okres ocieplenia z winy człowieka. I są naukowcy, którzy kwestionują ten dodatek z winy człowieka, bo jeżeli to jest z winy człowieka, to wtedy podejmujemy te wszystkie działania, nie jemy mięsa i tak dalej, żeby naszą winę cofnąć.
Ale jeżeli udowodnią nam kto inny, że to nie jest winy człowieka, no to, to, to przestaniemy sami sobie wkładać kaganiec.
Ale, zau- ale zauważyłeś, że to jest dogmat, a na temat dogmatów się nie dyskutuje.
Tak. Mm, mm, ale zanim powstanie dogmat, to...
Ale powstał, on już jest.
No dobra.
To już jest, tu nie ma żadnej dyskusji.
W porządku.
czterdziestu sześciu czy pięćdziesięciu liderów państw siedzi i uznaje za dogmat. Teraz musimy zrobić to i to, bo inaczej będzie katastrofa. I nikt o zdrowych zmysłach z tym nie dyskutuje.
I teraz należy nastąpić schizmę, zrobić, obalić tę religię, bo to jest, skoro to jest dogmat i nie można wprowadzić dyskusji naukowej na ten temat, to to nie jest dobre. Dogmaty mogą być w religiach, a tu mówimy o polityce. Jak się pojawiają dogmaty w polityce, to znaczy, że jest twarda dyktatura. I nie chcemy tego i trzeba tych gości obalić, odsunąć, trzeba z nimi dyskutować, trzeba rozrzucać ulotki. Może komuś do rozumu to przemówi, może nie, może przegramy, nie wiem tego wszystkiego, ale dogmat w polityce mi się nie podoba. Że ja nie mogę podjąć żadnej dyskusji naukowej z dogmatycznym stanowiskiem naukowym.
No bo no, jak podejmiesz, to oczywiście jesteś uznany za pseudonaukowca, nienaukowca albo oszołoma.
To dobre nie jest.
Innej, innej drogi, innej etykiety dla kogoś, kto mówi tak jak ty, nie ma.
Dobra. Tak traktowano Kopernika z jego teorią w tamtych czasach, bo był dogmat w kościele o, o tym, jak kosmos wygląda. I przyszedł ze swoimi rachunkami kanonik Kopernik i mówi, mnie tu wyszło w rachunkach cholera coś innego, pogadajmy o tym. No i te księgi trafiały na indeksy i tak dalej. I teraz pewne księgi naukowe do dzisiaj trafiają na indeksy. Jana Pospieszalskiego wyrzucono za co? Tam było tak, że cały czas rząd prezentuje grupę dwudziestu habilitowanych profesorów i tak dalej od medycyny, którzy są ogólnie za tym wszystkim, co rząd robi. Że maski, że lockdown i tak dalej. Dlaczego po drugiej stronie nie sadzamy i innych docentów z tym samym dorobkiem? Nie wolno, no. Pospieszalski zaprosił inną grupę docentów. No, w, w sytuacji sporu na przykład takiego, że jeden docent jest za chlorochiną jako lekarstwem, a drugi przeciw, to my, pacjenci, powinniśmy mieć swobodny wybór i od pacjenta wraz z jego lekarzem powinno zależeć, czy uwierzę w leczenie tą chlorochiną, czy nie uwierzę. A najwyraźniej władzy chodzi o co innego, żeby żadna druga opcja, żeby nie wyleczyć ludzi.
Nie dopuszcza się sporów. Nie dopuszcza się sporów.
Albo nie dać im uwierzyć w coś, co nie jest prawdą. To też jest pewna droga, bo jeżeli ktoś położy ci truciznę na stole i, i będziesz miał kogoś, kto cię będzie chciał zachęcić do tej trucizny, kogoś przeciwnego, a ten, który będzie cię chciał zachęcić do trucizny, będzie bardziej elokwentny i będzie logiczniejszy, powie, jak wspaniały to jest lek i ty weźmiesz i będzie koniec. Więc to też jest tak, że niektóre, niektóre zdania nieprawdziwe mogą zachęcić ludzi do postępowania nie tak, jak powinni.
I zostawmy to ludziom. Właśnie tutaj moja niezgoda jest, że pan premier Morawiecki z jego dwudziestoma docentami, którzy kreują pewien rodzaj procedury na COVID. On nie jest ani nieomylny, ani jego docenci nie są nieomylni i ja nie życzę sobie, żeby mi nie pozwolono na to, żebym popełnił głupstwo w sprawie własnego życia. Bo dlaczego on ma być ważniejszy, mądrzejszy ode mnie w tej sprawie?
To...
No nie, nie zgadzam się z takim podejściem, że, ja, że mnie nie wolno głupot słuchać.
Nie, to tylko, tylko, tylko powiem jedno, że
A ja właśnie może chcę głupot posłuchać i sobie sam wybiorę.
ale to może też, też jestem za tym, żeby, żeby można było słuchać głupot i żeby człowiek mógł sam, sam wybierać.
Sam ocenię, że to są głupoty.
Tylko tyle, że nie premier Morawiecki z dwudziestoma docentami habilitowanymi czy profesorami siedzi, tylko całe instytuty. Tam Hopkinsa, Kocha, Pascal we Francji instytut. To są wszystko wielkie instytuty, czy na, w Oksfordzie, czy w Stanach Zjednoczonych, które właśnie mówią, że tak należy się zachowywać.
Ale w Polsce, ja to o tych dwudziestu docentach mówię nie bez powodu, otóż w Polsce są pewne organy i komisje i na podstawie ich decyzji kreuje się sposób leczenia dopuszczony bądź niedopuszczony na terenie Rzeczypospolitej. Więc mnie Hopkinsy nie interesują. Tych docentów mogą interesować ich koledzy u Hopkinsa. Natomiast pan Pospiesz, pan, przepraszam, pan Morawiecki zatrudnił w jakiejś instytucji dwudziestu docentów, którzy mają oceniać, jaką procedurę wolno stosować polskim lekarzom w walce na przykład z kowidem. I oni wyrokują. I to już mi się nie podoba. Czemu w środowisku lekarskim my musimy, wszyscy lekarze muszą słuchać jednej grupy docentów wyznaczonych przez rząd? No moim zdaniem po, powinno być pełne bezhołowie w cudzysłowie, pełna wolność i lekarze powinni tam studiować swoje Hopkinsy oraz inne i powinni sami, pacjent powinien decydować, lekarz powinien być doradcą. A nie, że procedury medyczne zatwierdzone przez dwudziestu docentów, dwudziestu innych się nie zgadza z tą procedurą, uważa, że ona jest niedobra, szkodliwa, nieskuteczna. Dajcie im robić każdemu co chce. I tych dwudziestu niech się wykaże, że na, nasz pomysł najlepszy, a tamtych Tu będzie podawało środki, o cholera, poumierali nam, no rzeczywiście. No i będziemy mieli dowód, <laughs> że chlorochina zabija na przykład. A ja na razie widzę tylko, że tam, gdzie się uda ją podać, to leczy. No nie podoba mi się taki e, e, świat, w którym nie dopuszcza się sporu wśród naukowców, tylko jedną grupę określa się, że foliarze i że no ma docenturę, ale głupi jest.
To, to jeszcze na chwilę
No to mnie się to nie podoba, takie podejście.
ja wrócę.
A to dajcie mi tego głupiego posłuchać, bo może, może no, dajcie mi go posłuchać, bo ostatecznie rozmawiacie o moim zdrowiu, docenty.
To jeszcze, to jeszcze wrócimy nie do, od zdrowia do klimatu. Może jedno z drugim jest związane, bo mówisz tak, trzeba dogmat trzeba obalić, posłuchać drugiej strony, ale to jest, sytuacja jest taka, że wsadzono nas do rakiety i pędzimy tą rakietą i teraz nie możemy z niej wysiąść, bo decyzje zapadły. Decyzje w Europie zapadły, decyzje w Stanach Zjednoczonych zapadły.
Nieprawda.
E, tak, są pieniądze, jest, są, jest wygaszanie kopalń, jest zmiana sposobu traktowania energii, będą powstawać wiatraki, na to wszystko jest forsa. E, to wszystko się dzieje i nawet jeżeli my w radiu powiemy, trzeba by było zacząć dyskusję, to i tak nie powstrzymasz tego całego trendu, który już się rozpoczął. Poszły konie po betonie.
To tu się, tu, tu się nie zgadzam, że, że muszę się poddać, bo nie powstrzymam. E, tu się nie zgadzam. Trzeba walczyć do końca. Dogmat niekoniecznie trzeba obalić. Trzeba go najpierw podważyć, sprawdzić, przemyśleć. I potem jak dojdziemy do wniosku, że ten dogmat to jest bzdura, no to wtedy próbujemy obalić jego istnienie i powszechne uznanie. O, o to mi chodziło. A nie żeby, o widzę dogmat, to muszę go po prostu mechanicznie, każdy dogmat muszę obalić. No nie, no tak działają rewolucje komunistyczne, że każdy dogmat trzeba po prostu zlikwidować, bo tylko nasz się liczy. To nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby przyjrzeć się temu dogmatowi. No może jest prawdziwy, może nie jest. No a na to się nie pozwala. Powiedziałeś, że już wszystko posprzątane, pozamiatane, siedzimy w rakiecie. No ja się z, z tą konstatacją nie zgadzam. Uważam, że to jest iluzja pewna, że to jest taka rakieta jak w, w, w wesołym miasteczku, że mamy założone gogle i to ten kontener się rusza w lewo i w prawo, a nam się wydaje, że on leci, zakręcił, bo się przekrzywił trochę, albo że do góry leci z wielkim wyprzedzeniem, bo jeszcze muzykę puścili i światełka. No nie, społeczeństwa mogą się zbuntować. Mogą się zbuntować całe kraje. W Stanach Zjednoczonych przeciwko rządowej, federalnej procedurze walki z kowidem zbuntowała się Floryda i kilka innych stanów. I tam się ludzie przenoszą. Wybrali sobie, dobra, to my wolimy na Florydzie mieszkać, bo tutaj jest normalnie i nic się nie stało. I wyniki mają lepsze niż Kalifornia, chociaż szkoły są otwarte. Dzieci chodzą do szkoły. Nie, a nie tak jak w Polsce, że ślęczą przed komputerem, o czym to samo ministerstwo mówiło, że jest niedobre.
To samo Ministerstwo Edukacji za nasze pieniądze pięć lat temu miało badania, które potwierdzały, że dziecko powinno jak najkrócej siedzieć przed komputerem, bo to jest niedobre na oczy, na kręgosłup i na mózg, jak dziecko siedzi przed komputerem. I to samo ministerstwo schowało do głębokiej szuflady własne wyniki badań, za które myśmy zapłacili jako społeczeństwo, i teraz lansują tezę, że dzieci powinny jak najwięcej siedzieć przy komputerze, a nie chodzić do szkoły. No, no proszę pana, moim zdaniem istnieje pole do buntu. Być może zacznie się od tego, że się robotnicy w stoczni zbuntują i nagle cały system się przewraca, przynajmniej na jedno kolano pada, na czas jakiś odzyskujemy wolność, solidarność, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok.
Nie ma stoczni.
A być może się... Zb- A, no dobra, dobra, to był przykład tylko. A być może się teraz zbuntują nie stoczniowcy, tylko nagle pójdzie iskra i się rodzice zbuntują na tę koncepcję szkolną, którą mamy w tej chwili. A może się kto inny zbuntuje? Nie wiemy, od czego nastąpi bunt. A może górnicy się zbuntują przeciwko wygaszaniu kopalń i nagle się przebije przez ten mur, który władza postawiła, inna koncepcja i przesuniemy ich, obalimy, powstrzymamy.
I posłuchamy, i posłuchamy piosenki.
No, padną na pyski. That's what I like about you, śpiewa kobieta do tego pierwszego gościa, Billy B. Bad, taki no wystrojony trochę, upozowany i tak dalej. A ona mówi, wiesz co, mnie się właściwie podobasz taki.